Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jest cię trudny tydzień. Na pewno wiele ludzi będzie e, zakłócać twoją relację, e, twoje zamiary e, do twojej ukochanej, ukochanego. Nie daj sobie, po, nie pozwalaj sobie, żeby ludzie e, rządzili i mieszali tobie w życiu. E, Zastanów się, czego chcesz, dąż do tego, a to w związku osiągniesz. Nie słuchaj nikogo. Jeśli chodzi o zdrowie, będziesz miał jakieś sygnały, będzie cię niepokoił, będziesz się bał czegoś. Strach przeszkadza, nie pomaga w podejmowaniu decyzji, w pokonywaniu problemów. Masz działać, a na pewno pokonasz problemy zdrowotne. W pracy koło fortuna, jakieś szczęście do ciebie puka do drzwi, wykorzystaj go, żebyś go po prostu nie stracił. A kartą tygodnia jest cesarz, więc na pewno będziesz, będzie wpływ jakiegoś mężczyzny z pozycją, z klasą na twój tydzień, albo też wpływ męża, brata, ojca. Będzie bardzo pomocna jakaś właśnie osoba, płć męska. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was traci głowę dla uczuć, dla miłości. Zakochacie się, ale też uważajcie, żeby w związkach wami nie manipulowali, nie oszukiwali, bądźcie czujni. Jeśli chodzi o zdrowie, to też tu widzę kontakt z lekarzem, wizyta lekarska i jakąś będziesz musiał rozmowę przeprowadzić. W pracy wszystko ułoży się pod szczęśliwą gwiazdą. Wielu z Was awansuje w tym czasie, e, zmieni pracę, podpisze dobrą umowę i lub awansuje. A kartą tygodnia jest pustelnik, więc troszeczkę będzie się czuł taki samotny, e, być może jakieś sprawy też dobiegną do końca, które się e, po prostu zakończą. Ewentualnie będzie się musiał zaopiekować jakąś starszą osobą. Panna.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też jakieś problemy Ciebie czekają, szybkie działanie, jakieś kłótnie. Jakaś kobieta też będzie Ci stwarzać problemy w Twoim związku. Nie daj sobie. W, w zdrowiu no widzę, że stany depresyjne, może być początek jakichś problemów zdrowotnych, więc nie lekceważ, dąż do tego, żeby się, żeby wyleczyć, żeby coś z tego nie rozwinęło się. Jeśli chodzi o pracę, to widzę dużo pracy i jakaś kobieta będzie miała wpływ na to, co się będzie działo w Twojej pracy. A kartą tygodnia jest dziewiątka buław, więc co stoi w miejscu, to się cofa. Nie możesz stać w miejscu, musisz iść dalej, rozwijać się, tak nakazują karty. Nie śpi, bo nic to ci nie da, działaj. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Was szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, na pewno w uczuciach wszystko u Was się poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być jakieś problemy, ale widzę, że do dwóch miesięcy problemy zdrowotne rozwiążesz, pokonasz, wszystko będzie dobrze. W pracy e, dobra praca, będziesz się zastanawiał nad wyborem pracy, ale też w pracy pojawiają się kochankowie, więc też w pracy możesz mieć właśnie jakiś romans. A kartą tygodnia jest szóstka pucharów, więc powrót do przeszłości. Kogoś możesz zobaczyć, kogo właśnie dawno nie widziałeś, ewentualnie yy, powrócisz do starego związku. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie bardzo taki materialistyczny. Będziesz wiedział, czego chcesz. No i tak uważaj, żeby no troszkę pieniądze i po prostu sprawa, e, sprawa materialna nie przesłaniała ci e, jednak uczuć. Także żeby pieniądze nie były tylko, żeby pieniądze e, były twoją, twoimi uczuciami, to tak niekoniecznie. Bardziej też stawiaj i na uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty nakazują, żebyś zainwestował w siebie, żebyś nie żałował. No a w pracy widzę dużo pracy, natłok w pracy. No i w pracy masz osobę jakąś o podwójnym obliczu. Uważaj na nią.
A kartą tygodnia piątka buław, więc też właśnie widzę jakieś problemy z kobietą, coś będziesz musiał szybko działać, żeby pokonać właśnie problem z nią. No i też widzę, że jakieś plotki wyjdą, jakieś plotki, jakieś plotkarstwo, będziesz coś po prostu wkręcony, w coś cię wkręcą. Waga, uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to e, no na pewno e, tęsknisz za uczuciem, za miłością. Jest to odwzajemniane, ale też uważaj na mężczyznę, który będzie w jakichś kwestiach przekłamywał. Do końca nie będzie to prawdziwe, to co on będzie ci wyznawał i mówił. Także uważaj na niego. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że tu pokonanie problemów zdrowotnych. No niestety widzę też, że wydasz pieniążki na te sprawy, ale na pewno problem się rozwiąże. W pracy stabilność, przychód dużych, dużej gotówki z niewiadomego źródła, także Twoja praca będzie coraz lepiej rokować, jeśli chodzi o finanse. A kartą tygodnia jest Królowa Buław. To przed Wami jest nowy początek, coś nowego w życiu u Was się wydarzy. Widzę, że może to być miłość, może być to właśnie nowa znajomość. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz za czymś tęsknił, rozpamiętywał, wzdychał, ale ta osoba też będzie odwzajemniać twoje uczucia. I też uważaj, żeby jakaś serdeczna koleżanka nie była dwulicowa, jeśli chodzi o twój związek, o twoją relację, że po prostu przez zazdrość może ci coś zniszczyć. Więc też bądź y, y, czujny. Jeśli chodzi o y, zdrowie, to ja widzę, że na pewno y, będziesz miał aż taki prezent od losu, dlatego że pokonasz problemy zdrowotne i takie jest duże, duże zadowolenie. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj widzę konkurencję, ale też widzę rozmowę, rozmowę. Będziesz musiał się okazać inteligencją, żeby pokonać właśnie jakiś problem. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc też dobre towarzystwo Ciebie czeka, podpisanie umowy, ale też uważaj, żeby w wasze relacje nie wkradła się zaz-, z-, zazdrość i zdrada. Lew.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie ostry taki tydzień z zawirowaniami. Może cię czekać właśnie jakaś kłótnia, jakaś nieprzyjemność w uczuciach. No i też będziesz musiał zawalczyć o związek, zawalczyć, postarać się, żeby wszystko się poukładało. W zdrowiu czeka ciebie wizyta u lekarza i jakaś rozmowa. Jeśli chodzi o pracę, to coś z zaskoczenia możesz coś dostać. Możesz, mogą gdzieś, gdzieś oddelegować, mogą cię gdzieś wysłać za pracą. No i też dostaniesz jakąś właśnie dobrą wiadomość odnośnie pracy. A kartą tygodnia jest Królowa Pucharów, więc na pewno jakaś osoba jest w twoim otoczeniu, która ma podwójne oblicza. Uważaj na nią. No i też widzę dużo pracy, natłok pracy ci się szykuje. Strzelec, uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że jakaś relacja może właśnie dobiec do końca, że po prostu niekoniecznie będzie się tobie układać w relacji i po prostu możesz od, być może odpoczniecie od siebie, jesteście też może sobą zmęczeni, ale na pewno coś się zakończy. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę też, że do dwóch miesięcy pokonasz swoje problemy zdrowotne, na pewno się wyleczysz. Jeśli chodzi o pracę, to, to coś może się zmienić, coś może właśnie runąć, może być jakaś zmiana nieoczekiwana, zmiana, o której nie myślisz i nie spodziewasz się. A kartą tygodnia jest kostucha, więc taka przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego. Uważam, że pójdziesz w świat kariery, pójdziesz robić coś, coś to, co chciałaś od dłuższego czasu i na pewno przez to możesz się właśnie stać sławna. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno też musisz zawalczyć o uczucia, o względy, o to, żeby u was się poukładało. W zdrowiu zerwanie ze starym, pokonanie problemów zdrowotnych i początek czegoś dobrego. W pracy też niekoniecznie fajnie, jakaś kobieta też może ci stwarzać problemy, możesz się nie dogadywać, możesz mieć też kłótnie i właśnie przez tą kobietę może się właśnie coś w twoim życiu zakończyć. A kartą tygodnia jest królowa, jest dama Jest kapłanka, przepraszam, to twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Na twój tydzień będzie miała wpływ jakaś lekarka, nauczycielka, mama, siostra, ktoś, kto po prostu się opiekuje tobą. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie się zastanawiać, czy być w tym związku, czy po prostu kontynuować ten związek, czy po, czy po prostu się rozstać. Będzie się właśnie zastanawiał nad tym. Ale ja tu widzę, że na pewno, na pewno dogadacie się w uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, no to możesz właśnie mieć jakieś takie drobne stany depresyjne, no i też może coś się rozwijać, więc po prostu nie, nie lekceważ, tylko skontaktuj się z lekarzem, a w ten czas się problem rozwiąże. W pracy nowy początek, nowa praca, być może nowe stanowisko, coś nowego, coś, co bardzo dobrze będzie rokowało dla ciebie. A kartą tygodnia jest dziesiątka pucharów, więc no niektórych czekają jakieś imprezy, spotkania rodzinne typu komunia, wesela, chrzciny, no i też dużo pracy was czeka. I też karty mówią, żebyś nie nadużywał jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o rybę i, po, i uczucia, to wkradnie się w wasz związek niedowierzanie. Będziesz trochę tak na e, takich e, stanach depresyjnych, nie będziesz wierzył w jutro, w dzisiaj, ale ja uważam, że to jest taki stan przejściowy, że to wszystko się zmieni, że to się wszystko poukłada. Bardziej uwierz w siebie. Zacznij wychodzić do ludzi. Nie można się zamknąć w czterech ścianach i, i po prostu z nikim się nie kontaktować. Trzeba wychodzić do ludzi, bo ludzie nieraz są właśnie i pomocni. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu też widzę jakiś problem zdrowotny, który, którego na pewno pokonasz, tylko żebyś po prostu nie lekceważył i się nie leniwił. W pracy mogą też być chore sytuacje, które się uzdrowią, wszystko się wyjaśni. A kartą tygodnia Jest czwórka pucharów. No tak właśnie niekonieczny tydzień dobry do rozmów, do jakichś wizyt. Bardziej będzie się czuł troszeczkę taki wyobcowany, jeśli chodzi o związki, ale to też wszystko przejściowe. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was już za tydzień. Dziękuję za uwagę.